Zarejestrowałem sytuację, w której, e, jak widać od początku filmu, wyprzedziłem pojazd i zjechałem na prawy pas. Kierowcy Bolta najwyraźniej się to nie spodobało. Zaczął mrugać długimi światłami, jadąc za mną, a następnie zajeżdżać mi drogę i celowo hamować, by doprowadzić do kolizji. Nic mu nie zrobiłem. Sprawa została już zgłoszona do centrali Bolta, zostanie również zgłoszona na policję. E, pozdrawiam.